Kolejne danie, które za chwilę Wam pokażę, jest jednym z moich ukochanych dań, jeżeli chodzi o kuchnię tajską. Jest to prosta sałatka, prosta do zrobienia, jednakże wieloskładnikowa. Przede wszystkim najważniejszy w niej jest bardzo, ale to bardzo pikantny sos, bo pozostałe składniki są naprawdę proste. Potrzebna mi jest kapusta, kilka pomidorków, czerwona cebula, czyli tak naprawdę nic specjalnego. Ale smak tej sałatki jest fenomenalny. Najczęściej jadam ją właśnie w restauracjach tajskich. Zawsze nią sprawdzam tajską restaurację. Jest podawana zazwyczaj z wołowiną. Ja dzisiaj zrobię z gęsiną, aby udowodnić całej Azji, całej Tajlandii, że nasza gęsina jest jeszcze lepsza niż ta ich wołowina. Będąc w Tajlandii oczywiście też w każdym możliwym miejscu próbowałem tej sałatki. Różniła się tylko i wyłącznie stopniem ostrości, czyli na północy ta kuchnia była dużo ostrzejsza niż już na południu. Wydaje mi też się, że południe stało się już po prostu w Tajlandii totalnie prorosyjsko, propolskie, proangielskie i niestety, ale te smaki tam już się tak strasznie z bardziej w stronę Europy poszły. Strasznie trudny wyraz chciałem wypowiedzieć. Nie wiem w ogóle, dlaczego wpadłem na to, aby go wymyślić. I te smaki tam są już dużo prostsze. Jeżeli już jedziecie do Tajlandii i chcecie dobrze zjeść, to jedźcie na samą górę, na północ. Moje ukochane miasto, jedno z ukochanych w ogóle na całym świecie, to jest Chiang Mai, uważane za najszczęśliwsze miasto Azji. I tam kuchnia jest jeszcze prawdziwa, jest jeszcze oryginalna, jest niesamowita w swoich smakach. Bardzo, bardzo prosta, ale zostają smaki naprawdę na całe życie w ustach. I jedno z najcudowniejszych dań, które <laughs> oczywiście znalazłem, samo właściwie mnie znalazło. Otóż danie street foodowe, które podaje się na ulicy. Jest to mój kochany boczuś. I ten boczuś jest wkrojony w takie, na surowo, w takie cieniutkie slajsy, które później są obtaczane delikatnie tylko w mące ryżowej, smażone na głębokim tłuszczu, aż staną się chrupiącym chipsem. Czyż to nie pięknie brzmi? I do tego jest salsa, którą się robi tylko i wyłącznie z kolendry, bardzo, ale to bardzo ostrych papryczek chili, czosnku i dużej ilości limonki oraz sosu rybnego. Coś niesamowitego. Wydawałoby się lekko abstrakcyjne, ale naprawdę połączenie tego boczku z tym sosem rybnym, jak ja wracam do tych chwil, to aż po prostu odpływam. Biorąc pod uwagę, że to były takie chwile, gdzie akurat o 3:00 w nocy razem z kolegą szliśmy ulicą, sprawdzając oczywiście, czy z dwóch stron, wiecie, są te street foody porozkładane, nie to, że takim chwiejnym krokiem. I właśnie trafiliśmy do jednego z takich miejsc, gdzie było przepysznie. Najpierw przygotuję olej, na bazie którego zrobię cały sos.
Olej przygotuję z dodatkiem takiego fajnego składnika, jest to soja marynowana z chili. Można kupić w sklepach azjatyckich, tak jak mówię, internet, koniecznie zrobić sobie taką małą spiżarnię azjatyckich produktów. Zobaczycie, że to będzie fajny efekt. Do tego olej. Ja daję rzepakowy, tłoczony na zimno. Olej lubomirski akurat, jeden z najlepszych, jakie znam. I jeszcze, żeby jeszcze pikantniejsze to było, jeszcze ostrzejsze, dodam papryczek, które później odcedzę z tego wszystkiego, albo nie odcedzę. Zobaczę, jak będzie smakowało, jak będzie ostre. Nie wyrzucam pestek, tylko bardzo drobno siekam. Pamiętajcie, że po krojeniu takich papryczek, oczywiście wiadomo, żeby się nie dotykać po oku, po ustach, ani wiecie gdzie, bo to będzie bardzo złe. Dlatego, aby zapobiec temu ostremu i nieprzyjemnemu swędzeniu w różnych miejscach naszego ciała, najlepiej po pokrojeniu papryczek nie umyć ręce, nie spsikać limonką, tylko nalać sobie trochę oleju na palce i ten olej wetrzeć, a później dopiero umyć. Ten olej stworzy taką naturalną powłokę, która zatrzyma tą ostrość na naszych dłoniach, a nie przeniesie jej dalej. Ja będę starał się po prostu ich nie dotknąć palcami, bo na 100% zapomnę umyć rąk, na 100% zapomnę ich wysmarować tą oliwą i na 100% pójdę po zdjęciach do toalety. Zawsze tak jest po prostu, jak o tym wszystkim mówię, a sam o tym zapominam. Teraz tutaj niech to się waży na takim małym ogniu. To chodzi o to, żeby to się nie smażyło, a żeby ten olej się podgrzewał wraz z tymi składnikami. Zobaczcie, jak to pięknie tutaj wygląda już w tym garnku. I teraz na bazie tego właśnie będzie ten pikantny sos. Niech to sobie tutaj chodzi. Ja przygotuję teraz pierś z kaczki, którą po prostu pokroję. Tutaj te wszystkie błonki oczywiście muszę wyciąć, bo one mogą przeszkadzać przy później krojeniu. Zawsze na środku też jest taka błonka, która tutaj idzie, taka dosyć nieprzyjemna później po pokrojeniu. No gdzie ty? O tutaj.
Można ją oczywiście wysmażyć, ale ja wolę po prostu się jej pozbyć. I teraz kroję na cienkie plastry całą tą pierś z gęsi. Można też pokroić ją w drobną kosteczkę, można ją pokroić całą w slajsy. To już tak naprawdę zależy tylko od Was. Ja po prostu lubię, jak w sałatce wszędzie jest ta gęś wyczuwalna. Chyba powiedziałem przed chwilą kaczka, ale to sorry. Zresztą top tak i top tak. Kaczka jakaś bardziej popularna jest w tym kraju widocznie. W związku z tym to ja lubię, jak w całej sałatce jest gęś, dlatego daję ją w mniejsze kawałki. Najgorsze jest to, że nie dość, że gadam do kamery, nie widzę Was, nie słyszę Was, to jeszcze muzyki mi nie pozwalają puścić, bo wtedy będę zagłuszał sam siebie. Wiecie, jakie to jest smutne takie gadanie do kamery na temat tego, co się robi, nie móc, no jak program, wiem, że też kręcę nie jeden i podobnie to wygląda, ale to jakoś takie smutnie, jak do Was, jak chcę z Wami nawiązać relację, a nie mogę. Trochę dużo mi tej gąski wyszło, więc odsypię część. To już zostawię. Jeżeli chodzi o smażenie gęsi, zrobię to na samym końcu. A teraz wrzucę wszystkie składniki, które potrzebuję jeszcze do sałatki. Mianowicie będzie to dużo czerwonej cebuli. W tej sałatce głównie króluje czerwona cebula. Chyba znów muszę poprosić złotą rączkę spoza planu o większą miskę metalową. I jeszcze pół cebuli.
Taką miskę do wymieszania bym potrzebował, jakąś taką większą metalową. Bo tutaj mam takie... Och, idealnie. Dziękuję ślicznie. Widzicie? Prawie tak jak w każdej normalnej kuchni. Ktoś gotuje, a ktoś pomaga. Najbardziej przesrany ma ten, co sprząta. Nie, nie, to jest idealnie. Dziękuję bardzo. No to tutaj gotuje się, coś się nie gotuje. Chyba jednak jeszcze za delikatny zrobiłem ten ogień. Do tego jeszcze tutaj dodam. To już mogę cebulę. Cebulę już mogę przerzucić do miski i ją troszeczkę jeszcze w rękach pogniotę, żeby się dokładnie wypiórkowała, można tak potocznie powiedzieć, czyli żeby to wszystko się porozdzielało. To chodzi, żeby ona była w całej sałatce. A ja do tego gotującego się oleju razem z soją dodam jeszcze odrobinę czosnku. No dobrze, to niech to się tutaj nam dusi. Pachnie już ładnie, ładnie już skwierczy. W tym czasie już będę rozgrzewał patelnię, na której usmażę za chwilę swoją gąskę. I tutaj patent na tak zwaną kuchnię zero waste, czyli nie marnujemy nic. Mam tu skórę z gęsi, którą później poza planem i tak będę wytapiał na smalczyk, ale teraz pokażę Wam, co z nią zrobię. Pokroję na mniejsze kawałki i podsmażę na patelnię, po to, żeby wytopić z niej tłuszcz, na którym później usmażę tą gąskę. Bo to właśnie tłuszcz w gęsi jest najzdrowszy. Niech to się wytapia. Ja teraz do sałatki jeszcze pokroję pomidorki.
Dorzucę je tutaj do tej cebuli. Trzeba też pilnować cały czas, żeby się tutaj nie przypaliło. Ja tej kuchenki po prostu jeszcze nie znam, więc nie potrafię tutaj władać jej płomieniem, władać jej tą mocą przerobową. Dlatego cały czas zaglądam, bo gdy się przypali soja bądź czosnek, sos stanie się po prostu gorzki. Trzeba doprowadzić do momentu, w którym czosnek będzie złocisty i od razu można wyłączać. I teraz coś dosyć ciekawego. Otóż w Azji, w Tajlandii najczęściej do tej sałatki daje się czerwoną kapustę. Tak, zwykłą, taką naszą polską z pola czerwoną kapustę. Ja natomiast dam nowość, która się pojawiła niedawno na rynku. Nazywa się to chyba Cold Bridge, czy jakoś tak. Jakąś taką dziwną nazwę ma. Otóż jest to rewelacyjna kapusta choćby na gołąbki, ale też jest dużo smaczniejsza w smaku, jest dużo słodsza i świetnie nadaje się do kiszenia. Ja jej użyję dosyć mało, ale pokroję za to w bardzo drobne, poszatkuję wręcz ją. Widzicie? Poszatkowałem ją na takie niemalże włosy. O Jezu, jak ja kocham zapach tłuszczu. Nie wiem, to jest jakieś po prostu zboczenie moje. Niektórzy nazywają mnie mięsnym zwyrolem, no ale co ja mam na to poradzić? Jak ja po prostu uwielbiam, gdy ten tłuszczyk, gdy skórka skwierci, nieważne od tego, czy to jest skórka z gęsi, czy z kaczki, no, czy to jest przecudowny boczuś. Ja nawet kiedyś chciałem opatentować i zrobić pierwsze na świecie perfumy z wędzonego boczku, najlepiej jeszcze takiego przysmażonego. Co o tym myślicie? Uda się to? Moja dziewczyna mi powiedziała, że może się uda, ale na pewno ona wyperfumowana z psem na spacer nie wyjdzie, tylko ja pójdę. No i dobrze, tłuszcz już się tutaj wytopił. Jeszcze chwilkę go podtrzymam. Jeszcze chwilkę go podtrzymam, a w misce skomponuję sos.
Wiecie co, ja dam z kawałkami tych papryczek, żeby on był jeszcze ostrzejszy. Dosłownie łyżkę, no dwie. Przelewam tu do środka. Gwarantuję Wam, że to będzie wystarczająco ostre. To na chwilę na bok, bo tłuszcz już się wystarczająco wytopił. Widzicie? Normalnie byście to pewnie wyrzucili. A ile tutaj jest smaku, ile tu jest aromatu, a ile przede wszystkim zdrowia jest w tym gęsim tłuszczu. Do tego teraz sos rybny, odrobina sosu sojowego, ale bardzo mało. Ja używam go dlatego po prostu, że uwielbiam jego smak. Natomiast w Tajlandii rzadko się używa sosu sojowego. I limonki. Limonki dam dwie. Ten sos musi być mocno kwaśny. O! Na pewno jest ostry. I kwaśny. No. Zamierzony efekt osiągnięty. Teraz w takim razie przesmażę już gąskę. Jak największą temperaturę daję. Chcę, żeby ona była przyrumieniona z zewnątrz, lekko chrupiąca, ale w środku, żeby była soczysta. Czyli nie chcę, żeby się gotowała, a chcę, żeby się usmażyła jak najszybciej. Dlatego bardzo ważne też, aby nie wrzucać za dużo mięsa naraz na patelnię, bo wtedy wiadomo, że ten tłuszcz straci swoją temperaturę. Mięso też ma w sobie wodę, którą wypuszcza i zaczyna się dusić, a nie smażyć. Ja mówię tu oczywiście o takich typowych domowych kuchenkach, bo na woku czy na superindukcji ta temperatura jest tak wysoka, że to mięso nie nadąży stygnąć. Ale na takich domowych kucheneczkach lepiej dawać mniejszą ilość mięsa.
O, widzicie, już na sekundę tylko podniosłem patelnię i ta temperatura już gdzieś mi uciekła. Och, nienawidzę brudu w kuchni. Jestem strasznym bałaganiarzem. Mam w życiu totalny chaos, ale w kuchni mam wszystko tak poukładane, że nawet jak mi nie będzie miesiąc i wrócę i zobaczę, że przyprawa nie stoi na swoim miejscu albo jakaś buteleczka z jakąś miksturą, to jest od razu dym taki na chacie, że głowa mała. Dobrze, widzicie, tu już pewnie widać, że mięso się ładnie przyrumieniło, ale jeszcze jest w środku soczyste, nie będę już dłużej tego trzymał. I tutaj rozwiązuje się zagadka, czemu dałem kapustę, a nie sałatę. Otóż, gdybym dał sałatę i do tego gorące mięso, to wiecie, co by się z tego zrobiło. Wyglądałoby to jak hamburger w podrzędnej budce na dworcu PKP podgrzewany w mikrofalówce. Po prostu by to wyglądało okropnie i smakowało jeszcze gorzej. Kapusta będzie dłużej trzymała jednak tą swoją strukturę, dalej będzie chrupiąca i nic się z nią nie stanie. Teraz jeszcze sos oraz ostatni składnik tej sałatki, czyli duża ilość mięty. Można też dać oczywiście mojej kochanej kolendry. Ja dam tutaj samej mięty. Mięta nada takie fajne, taką lekkość tej sałatce oraz ją orzeźwi. No zresztą sami wiecie, jedliście nieraz pewnie miętę. Chociaż w Polsce nie jest popularne dawanie jej do dań. W Grecji, w Azji bardzo często się dodaje do wszystkiego po prostu miętę. A u nas to takie wodę chyba tylko się z miętą najczęściej podaje.
O. Wygląda prześlicznie. A jak smakuje? <laughs> No i widzicie, teraz na widowni, gdybyście byli, bym mógł rozdać porcje degustacyjne. A tak to muszę sam ją poaszować. Gwarantuję Wam, że to będzie jedna z Waszych ulubionych sałatek, jak ją zrobicie w domu. Można jeszcze do niej dodać mango. Ostra. O. I tajska sałatka z kapustą, z cebulą, z bardzo aromatycznym i bardzo pikantnym sosem oraz no, tą naszą pyszną polską gęsią gotowa.